Bardzo wielu melomanów obawia się urządzeń lampowych, mówiąc, iż jest to technologia archaiczna. Rzeczywiście, jeszcze kilkadziesiąt lat temu lampy były obecne praktycznie we wszystkich urządzeniach elektronicznych, od lodówek po telewizory, ale wraz z wynalezieniem urządzeń tranzystorowych faktycznie straciły na znaczeniu. A szkoda, ponieważ brzmienie lampy jest nie do podrobienia. Prezentujemy odtwarzacz CD CD-35 austriackiej firmy Ayon. Wprawdzie na pierwszy rzut oka tego nie widać, ale jest to urządzenie lampowe, choć lampy są ukryte. Jednocześnie jest to urządzenie w pełni nowoczesne. Odtwarza oczywiście płyty CD, ale na pokładzie znajduje się również zaawansowany przetwornik cyfrowo-analogowy, który pozwala na podłączenie do CD-35 zewnętrznych urządzeń cyfrowych. Zapraszamy do odwiedzenia naszego salonu przy ulicy Malborskiej 24 w Krakowie, aby posłuchać tego oraz innych urządzeń marki Ayon.